Hej, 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 klaso. Witam, przepraszam za lekkie spóźnienie, ale trochę się spóźniłem. Dobrze, dzisiaj pomówimy o nordyckich nomadach. Przybliżymy sobie ich. No. A więc na początek trochę o genezie nordyckich nomadów. Skąd się wzięli, jak to się zaczęło? Dawno, dawno temu, lata, lata temu, północne tereny przemierzał samotny wiking. Chodził on po wioskach, wsiach, miastach większych i tych mniejszych. Werbował on najróżniejszych ludzi, drwali, wojowników, strzelców, kucharzy, rolników, marynarzy i razem z nimi przemierzał świat wiecznej zimy. Ten wiking znany był jako Nomad Zero. Tak właśnie zaczęła się historia nordyckich nomadów, którzy przemierzali północne tereny, grabili słabszych i werbowali silniejszych. Sami nordyccy nomadzi nie mają własnego państwa lub też miast. Mieszkają oni w obozach, jak wiadomo, i prowadzą oni głównie koczowniczy typ życia. Stanowią oni mniejszość etniczną terenów północnych i mieszkają na terenach innych większych państw, takich jak Nowa Norwegia, Rosja i inne. Nie mają oni jednego obozu, lecz kilka, nawet kilkanaście, na których czele stoją tak zwani kasztelanowie lub kasztelani, ale to zależy od poziomu społecznego w danym obozie, którzy podejmują mniejsze decyzje względem własnych obozów. Są oni bezpośrednio podlegli wodzowi i to wódz podejmuje te większe decyzje. Obecnie wiadomo, że wodzem nordyckich nomadów jest wódz Olaf, podobnie jak jego ojciec i dziadek. Lecz dużą rolę w życiu politycznym obozów pełni również tak zwana Rada Wioski. Składa się ona głównie z najstarszych i najbardziej doświadczonych mieszkańców obozów. Pełni ona rolę doradców Olafa i pomaga mu podejmować różne de- decyzje. Lecz mimo to ostatnie słowo zawsze należy do wodza. Warto dodać, że w Radzie Wioski zasiada między innymi Nomad jeden, co już nieraz przyczyniło się do różnych konfliktów. Północne smerfy, znaczy nordyccy nomadzi oczywiście, sami w sobie są zwykłymi w świecie najemnikami. Biorą różne zlecenia dotyczące ochrony, ataków i głównie z tego właśnie żyją i się utrzymują. Lecz są też w dużej mierze autonomiczni. Mają własne pola uprawne, własne hodowle oraz własny handel, co pozwala im sobie lepiej radzić w czasie, gdy mają mniej zleceń. Również sami wydobywają niektóre surowce, takie jak kamień, drewno, żelazo. Więc w dużym skrócie nordyccy nomadzi to nie tylko płatni wojownicy na zlecenie. To też drwale, farmerzy, w dużej mierze też ludność cywilna, żony i, i dzieci.
Jeśli chodzi o żeglugę, to nie tylko statki bojowe. To również statki cywilne, transportowce i inne. Jak już mówiłem, nomadzi żyją w obozach bardziej lub mniej oddalonych od głównego obozu, co sprawia, że nomadzi nie mają jednej flagi, lecz barwy, konkretnie biały i niebieski, co sprawia, że w różnych obozach można spotkać różne flagi. I wszystkie są poprawne, jeśli mają poprawne barwy. Kolor niebieski pochodzi od chabrów, który jest symbolem nordyckich nomadów. A! Ciekawe jest w przypadku elitarnego obozu, gdyż taki obóz istnieje jeden lub dwa, zwykle nie więcej. I jest on przenoszony tylko jeśli jest to konieczne. Tam kolor czerwony symbolizuje potęgę, jak i szlachetność. Ciekawostką jest to, że mimo tak urozmaiconych flag nordyckich nomadów, ta konkretna, czyli biała czaszka na niebieskim tle, jest wyjątkowo charakterystyczna dla obozu podczas kontrolowania go przez Taco Hemingwaya. I jeszcze przed pierwszym odcinkiem Nordyckiej Przygody, gdyż później Taco przestał kontrolować obozy i całą władzę oddał w ręce Olafa na powrót. Dobrze, zapiszcie kolejny punkt. Zaraz, czy, czy to Olaf?